Jeśli chcesz założyć konto w IKO, pobierz i uruchom aplikację. Wybierz Otwórz konto na selfie. Sprawdź, co musisz zrobić, żeby otworzyć konto w IKO. Uzupełnij dane kontaktowe i zaznacz niezbędne zgody. Wybierz rodzaj konta, które chcesz otworzyć. Zdecyduj, czy chcesz zamówić kartę do konta. Zrób zdjęcia dowodu osobistego. Zobacz, jak poprawnie wykonać gesty do zdjęcia. Sfotografuj twarz. Uzupełnij pozostałe dane. Zaakceptuj oświadczenia i złóż wniosek.
PKO Bank Polski. Dzień dobry.